Jestem studentką pierwszego roku Krakowskiej Akademii na kierunku fizjoterapii. Bardzo mnie podoba sala dla kształcenia umiejętności ruchowej, dlatego że tam są wszystko, co my potrzebujemy, i materace, i te piłki różne.
Nazywam się Gleb, studiuję w Polsce tutaj na pierwszym roku studiów. Studiuję turystykę międzynarodową, czyli International Tourism, dlatego że studiuję ten kierunek w języku angielskim, co bardzo mi odpowiada.
Polski język jest bliski do ukraińskiego, i czyli uczyć jakiś nowy język, to było łatwiej uczyć polskiego niż na przykład francuskiego, czyli niemieckiego. I to naprawdę tak. I z jednej strony nie tak ciężko dla Ukraińców zdobyć wizę i to jest bardzo ważliwe, jeżeli chcesz uczyć się gdzieś w Europie, a Polska może zaproponować taki sam dyplom, który będzie sprawnym dyplomem po wszystkiej Europie.
Biblioteka bardzo wyposażona i wszystko tutaj jest, co studenci potrzebują naprawdę. Różne pokój, pokój dla cichej pracy, pokój taki ogólny, pokój dla grupowej pracy, można zawsze przyjść. Tutaj są więcej niż 70 tysięcy książek dostępnych.
Zawsze wykładowcy wszystko wytłumaczą, tylko trzeba pytać i są zawsze bardzo takie miłe.
Kiedy zobaczyłem właśnie tę uczelnię Frycza Modrzewskiego, bardzo mi spodobało tutaj wszystko.
To naprawdę bardzo mnie tu podoba, jestem bardzo zadowolona z tego kierunku, że wybrałeś. To naprawdę to, co ja chciałam.